Flagę państwową podnieść.
By oddać hołd i pamięć poległym i pomordowanym żołnierzy Armii Krajowej. Ich poświęcenie niech będzie przypomnieniem dla nas wszystkich o wartościach, za które warto walczyć. Niech ich pamięć i zawsze będzie nam przewodnikiem. Wspominając ich dzisiaj, zobowiązujemy się, że ich heroiczny wkład nie zostanie zapomniany. Cześć i chwała bohaterom!
Jako sekretarz stanu w Ministerstwie Rolnictwa i Rozwoju Wsi, przedstawiciel rządu Rzeczypospolitej Polskiej, Głośno powinniśmy pamiętać o poległych, którzy oddali życie za naszą ojczyznę. Nie z rąk jakichś nazistów, tylko z rąk Gestapo, niemieckiego oręża, które zwalczało polskość i naszą ojczyznę, które okupowało naszą ukochaną ojczyznę. Odeszli, bo żyli sprawiedliwie. Odeszli przed sąd najbardziej sprawiedliwego sędzi. Oddali życie za naszą ojczyznę, za Polskę. W tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku walczyli o wolną, niepodległą Rzeczypospolitą. Oni nie dożyli tej niepodległości, ale tej niepodległości nie dożyli również ich następcy. Bo ta niepodległość nie odzyskana była, jak to się mówi, siedemnastego stycznia w Ciechanowie. Bo symbolem tej niepodległości nie jest wcale ten orzeł, który za chwilę będzie odnawiany, bo ta niepodległość przyszła zdecydowanie później, bo pokolenia walczyły o niepodległość. Nie do osiemdziesiątego dziewiątego roku, ale zdecydowanie jeszcze później, kiedy z naszego, z naszej ojczyzny odeszły wojska radzieckie. Drodzy Państwo, oni oddawali krew, oddali życie męczeńską śmiercią właśnie za naszą ojczyznę. Powinniśmy o tym pamiętać. Powinniśmy krzepić tą wiarę w niepodległą Rzeczypospolitą. Powinniśmy oddawać cześć i chwałę tym, którzy oddawali najwięcej, najwięcej z całego serca. Oni oddali życie po to, byśmy mogli w wolnej, niepodległej, suwerennej ojczyźnie choćby dziękować im za tą najwyższą ofiarę. Cześć i chwała bohaterom.
Ten hołd złożony jest hołdem wszystkich bohaterów naszej ojczyzny. Pierwszego sierpnia obchodziliśmy uroczystości centralne, jak też i w różnych miejscach nasze, w naszym okręgu, w miastach. W Ciechanowie odbyła się również piękna uroczystość poświęcona rocznicy Powstania Warszawskiego.
Moi drodzy, nasza ojczyzna, szczególnie jeżeli chodzi o Mazowsze Północne, usłana jest mogiłami bohaterów. Bohaterów, którzy walczyli o naszą niepodległość. Praktycznie w każdej naszej rodzinie mamy takich bohaterów, czy to związanych z Armią Krajową, czy też zginęli w czasie drugiej wojny światowej, po, po prostu jako zwykli obywatele, Polacy, mieszkańcy naszego regionu, żołnierze wyklęci, ale też i rodziny, które pomagały naszym bohaterom. Przypominacie sobie Państwo naszą historię, opowiadania, żyją jeszcze świadkowie tamtych wydarzeń, jak również całe wioski, całe rodziny były skazane na zapomnienie, na wyklęcie, tylko z tego powodu, że pomagali bohaterom walczącym o wolność i niepodległość. Żyjemy w tej chwili w wolnej i niepodległej ojczyźnie, ale pamiętajmy, że wolność nie jest dana nam raz na zawsze. Musimy ją pielęgnować, szczególnie w tym trudnym czasie, gdzie mamy wojnę za naszą wschodnią granicę. Widzimy, co teraz dzieje się na granicy naszej wschodniej. A pomimo to my jako Polacy jeszcze toczymy wewnętrzne spory. Czas najwyższy, żeby dla nas wszystkich, bez względu na światopogląd, opcje polityczne, najważniejsze było dobro naszej ojczyzny, ale też i dobro naszych małych ojczyzn, takich ziemi jak tutaj w Łopacinie. Cześć i chwała bohaterom.
Jako starosta przasnyski, a wcześniej kierownik delegatury Urzędu Wojewódzkiego w Ciechanowie, zawsze uczestniczę w tym wielkim święcie przypominającym naszych bohaterów i ich postawę.
To oni swoim życiem i swoim zaangażowaniem wskazali nam kierunek działania, pokazali, jak ważna jest ojczyzna, abyśmy mogli dzisiaj się cieszyć z tego, że nad nami powiewa polska flaga, abyśmy cieszyli się z obecności Wojska Polskiego. I tu na tych uroczystościach to jest nasza największa chluba, że możemy wśród polskiego wojska, pod polską flagą, w polskim kościele po polsku się modlić. To jest nasza ojczyzna. Dbajmy o nią każdego dnia. Pielęgnujmy te wszystkie wartości, o których była mowa. Bóg, honor i ojczyzna. Mamy je wypisane na sztandarze chociażby Wojska Polskiego, ale też innych sztandarach naszych zgromadzonych jednostek O S P. Przekazujmy te wszystkie wartości młodemu pokoleniu, tym najmłodszym, by pamiętali to, o czym wspomniano już w przemowach przede mną, że wolność nie jest dana raz na zawsze, że jest nam zadana, jak mówił nasz święty, nasz święty i wielki Jan Paweł drugi. Ta wolność wymaga od nas codziennego, codziennej troski, codziennego zaangażowania. Bardzo dziękuję wszystkim, którzy angażują się w przypominanie tych dokonań naszych rodaków, naszych przodków, naszych ziomków, bo tutaj z tej ziemi wyrośli, o tą ziemię walczyli i my również podążajmy tym śladem. Cześć i chwała bohaterom.
Dzisiaj słyszeliśmy w Ewangelii słowa do apostołów, by się nie lękali. Te słowa powtarzał Jan Paweł drugi, gdy pierwszy raz był w ojczyźnie. Później już, jak wspomniałem, w kościele drugi raz. Także dzisiaj tutaj mówimy o tym i mimo tych różnych wszystkich sytuacji, jakie przeżywamy, niech nam towarzyszy Chrystus i nie możemy się właśnie lękać, tylko chciejmy żyć jak należy, tak jak dali na przykład ci wszyscy bohaterowie, mimo różnych trudności oddali swoje życie. My to czynimy codziennie. Oddajemy życie Bogu i Ojczyźnie, najbliższym w rodzinach. Polećmy miłosierdziu Bożemu tych wszystkich, których tutaj wspominamy. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, za nami grzesznych, teraz i w godzinie śmierci naszej. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym.
Drugi szereg. Krok w tył. Marsz! Na pas! Broń!
Stać! Do salwy honorowej! Trzyma! Ładu! Salwą! Pal! Ładu! Salwą! Ładu! Salwą! Pal!